Witam Cię na kanale Ser i Wino. Dzisiaj przystawka roladki w tortilli. Zaczynamy. Potrzebne Ci będą placki tortilli, salami lub inna wędlina, którą lubisz, papryka, ogórek, serek almette, no i odrobinę chrzanu. Jedziemy. Połowę serka almette odłożyłem i posmarujemy samym, a połowę z chrzanem. Płaską łyżeczkę chrzanu i dodajemy do almette. Wymieszamy to fajnie wszystko. A dla dzieci damy bez chrzanu, żeby nie kręciły nosem. O, wymieszamy. Nasz serek rozsmarujemy po tortilli i dołożymy zaraz następnych składników. Zapomniałem dodać o soli do smaku. Troszeczkę, odrobinkę, pół szczypty czy szczyptę, zależy jak kto lubi. Do każdego placka musimy dodać. Rozkładamy salami oraz inne składniki. Przekąska szybka, naprawdę smaczna. Na każdą imprezę na pewno będzie udana. I solą posolimy jeszcze troszeczkę. O, ogórek oraz serek do smaku. Zawijamy. Pokroimy to na mniejsze kawałeczki. I przekąska gotowa praktycznie. Następnie zawijamy w folię aluminiową i wkładamy do lodówki. Tak minimum na pół godzinki, żeby się fajnie ściągło. Najlepiej na godzinkę lub troszkę dłużej. Także życzę Ci smacznego. Do następnego roku. Cześć!